Ojciec Pio znosi operację bez znieczulenia. Chce cierpieć za duszę. Chce znosić ogromne cierpienia dla zbawienia innych. To jest niezwykłe, jak każdą rzecz ojciec Pio chce wykorzystać, jaką Pan Bóg mu daje w życiu dla zbawienia innych. Może też dla zbawienia ciebie albo mnie. To zrobił ojciec Pio. Niezwykłe, poznaj tego świętego. No i co, przepraszam, że ostatnio nie było tak często tych odcinków. Niestety, no mam takie lekkie dolegliwości, taka chyba to mała depresja jest po prostu, czy coś takiego i ciężko jest mi, no. Czasem się przemóc nawet tak. No. Od pewnego czasu chodzenie stało się dla ojca Pio, który zwykle miał chwiejny krok z powodu stygmatów, jeszcze trudniejsze i bardziej bolesne. Zapytany o to przez doktora Festę, który przybył na kilka dni do San Giovanni Rotondo, przyznał, że cierpi na przepuklinę brzuszną. Lekarz zbadał go i zalecił pilnie poddać się operacji. Wiecie, nawet święty musiał iść na operację. Trzeba tutaj, no, nie zaniedbywać zdrówka, że tak powiem, no. Ponieważ jest to też do tego tak dobrze nastawiony, odpowiedział ojciec Pio, porozmawiaj z ojcem przeorem, jeśli on się zgodzi, to ty możesz mnie zaoperować. Kiedy będziesz chciał. Patrzcie, jak poddaje się ojciec Pio. Przełożony zgodził się, a doktor Festa sprowadził z Rzymu potrzebne narzędzia chirurgiczne i poprosił o asystę doktora Merlę, byłego komunistycznego burmistrza miasteczka San Giovanni Rotondo, zadeklarowanego niewierzącego, ale wiernego przyjaciela ojca Pio. Na dzień operacji wyznaczono datę 5 października. W ustalonym dniu dwaj chirurdzy kończyli właśnie sterylizację potrzebnych narzędzi obok specjalnie zorganizowanej na tę okazję sali operacyjnej. Kiedy podszedł do nich ojciec Pio, stanął spokojnie przy stole, na którym leżały przygotowane szczypce, nożyczki i skalpele i z uśmiechem zapytał: to wszystko tylko dla mnie jednego? <laughs> Patrzcie, ale zrobił po prostu. Następnie wszedł do celi wraz z celnikiem. Operacja miała się odbyć o godzinie 9. Musiano jednak zaczekać aż do godziny 11, kiedy to doktor Festa zakończył swoje szczegółowe przygotowania. Od czasu do czasu ktoś pukał do drzwi celi ojca Pio. Słychać było kroki na korytarzu, ale wciąż nie był to doktor Festa. Celnik był już dość zdenerwowany tym oczekiwaniem, ale ojciec Pio pozostawał niewzruszony. Kiedy doktor wreszcie przyszedł, on krawieckimi nożyczkami obcinał sobie właśnie paznokcie. Ciekawe.
Oddaję się w twoje ręce, drogi panie doktorze. Musimy się jednak dobrze zrozumieć. Nie ma mowy o uśpieniu mnie w czasie operacji. Patrzcie, ojciec Pio nie mówi, nie ma mowy o uśpieniu. Chciał i cierpieć, raz, i dwa, też nie chciał, żeby spoglądali na stygmaty. Chciał ciągle tego pilnować. Chirurg starał się go przekonać, że znieczulenie ogólne jest niezbędne ze względu na długi czas operacji oraz na niebezpieczeństwo wykonania nagłego ruchu z powodu silnego bólu. O, bo przecież to silny ból jest, nagle można coś wykonać złego. Nie martw się, odpowiedział zakonnik. Pod koniec operacji będę leżał w tym samym miejscu, w którym położysz mnie przed zabiegiem. Zresztą, dodał z figlarskim uśmiechem, czy przypadkiem nie miałeś zamiaru zbadania moich ran, kiedy tu będę leżał, uśpiony pod narkozą? Patrzcie, jak ojciec Pio wszystko wychodzi w jego sercu. Chciał sprawdzić rany właśnie jego. Doktor Festa był zmuszony potwierdzić. Zatem nie zgadzam się. Moi przełożeni dostali polecenie, aby już nigdy nie pozwolili ani tobie, ani nikomu innemu mnie badać. Muszę stosować się do tego polecenia. Ojcze, proszę, chociaż napij się czegoś na wzmocnienie, bo operacja będzie długa i bolesna. Mówiąc to, doktor wyciągnął z kieszeni buteleczkę z benedyktynem, czy to jakiś taki natrunek benedyktyński. Ojciec podniósł ją posłusznie do ust i wypił kilka łyków. Ojcze, proszę wypić jeszcze trochę. Nie, odpowiedział, nie można przesadzać. Może dojść do bójki wewnętrznej między benedyktynem a kapucynem. Żartując, udał się do sali operacyjnej, gdzie czekali już na niego doktor Merla i gwardian. Celnik stojący na straży w korytarzu spodziewał się, że operacja potrwa około pół godziny, a trwała prawie 2 godziny. Po godzinie cierpienia pacjenta wydawały się być okrutne. A więc to naprawdę to musiało być ogromne cierpienie ojca Pio. Ja cię. A to piękne po prostu. Jak on chce znosić różne rzeczy dla wybawienia. No my małe cierpienie mamy w porównaniu z ojcem Pio po prostu często, no. Po godzinie cierpienia no, pacjent wydawał się być okrutne. Jego przymknięte oczy były pełne łez. Twarz miał skrzywioną, a jego usta nieustannie szeptały modlitwy i akty ofiarowania. Widok ten przypominał żywy obraz Jezusa ukrzyżowanego. Patrz, jak to musiał ojciec Pio łączyć się z tą męką po prostu. Jak on musiał być, że on przypominał Jezusa ukrzyżowanego. To jest podobne cierpienie po prostu. Podobne po prostu przeżywanie męki.
To jest po prostu też pokazać, trzeba tak cierpieć mądrze, a nie jak głupiec. Bo głupiec nic z tego nie ma później z cierpienia. A można cierpieć mądrze, jak ojciec Pio. No. Jednak od czasu do czasu ojciec odwracał głowę w stronę drzwi, gdzie celnik pilnował wejścia. Wówczas jego cierpiąca twarz przybierała wyraz rozluźnionej, spokojnej i jasnej. Ja nie mogę, ale to musiał taki poglądać się do celnika i spojrzeć się tak, apostola taki prowadził. Przemiana cierpiącego w niewzruszonego dokonywała się chwilowo i nagle. Było to jak zamiana człowieka w inną osobę. Doktor Festa był niezmiernie wzruszony, a operacja przeciągała się. Ojciec Pio powiedział: doktorze, proszę się pośpieszyć, to trwa zbyt długo. W pewnym momencie gwardian zauważył przelatującą muszkę. Doktor wpadł w lekką panikę i wszyscy zaczęli rozglądać się, żeby znaleźć owada, obawiając się, że mógłby wpaść do rany. To nie muszka, zauważył ojciec Pio, to komar. Siedzi tam na górze, w kącie okna po prawej stronie. Ale on miał wyczulone po prostu takie rzeczy. I wskazał na niego palcem. Chirurg kończył właśnie ostatnie szwy wokół rany, kiedy doktor Leandre Giuva pojawił się na korytarzu, chcąc dowiedzieć się czegoś o przebiegu operacji. Ojciec Pio, słysząc jego głos, zawołał go głośno. Landerku, kładź się na moje miejsce, jest jeszcze całkiem ciepłe. Doktor Giuva poczerwienił się. Poczerwieniał. On także cierpiał na przepuklinę. Doktor Giuva poczerwieniał. On także cierpiał na przepuklinę, ale nikomu tego nigdy nie wyznał. Dolegliwość ta była dość wstydliwa i ukrywana w tamtych czasach i w tamtych okolicach. A nie wiem, czemu to przepuklina, co to jest? No, operacja jak operacja po prostu. A takie mieli po prostu jakieś rzeczy. Lekarze przenieśli ojca Pio do celi, gdzie celnik pozostał z nim sam na sam. Przez pewien czas pacjent w ogóle się nie poruszał. Potem skinieniem głowy zawołał młodego człowieka i jednym tchem zapytał: czy wierzysz w to, że Pan przyjął moją ofiarę za zbawienie N? I tu wymienił imię pewnego człowieka. Popatrz. Pan Bóg zawsze przyjmuje twoje cierpienia. Ojcze. Usiądź, odpowiedział zakonnik. Nie jesteś dobrym sędzią. Wielu wiernych czekało w kościele na zakończenie operacji. Kobiety modliły się, niektóre z nich płakały, kiedy celnik przyszedł, aby z ambony dać im znać o tym, co się dzieje. Później ojciec Pio skomentował tę sytuację. Podczas mojej operacji niektórzy zachowywali się jak koguty, które pieją w momencie, kiedy kura znosi jajka. A co jest powiedzieć, to jest ciekawe, jak ojciec Pio widzi tutaj w cierpieniu jest potężna moc po prostu, jaką możesz ofiarować komuś.
To trzeba cierpieć mądrze. Popatrz, ojciec Pio nie wyobraża sobie, że o, ta operacja będzie przyjemna, ja pocierpię chwilę i już będzie koniec. Nie, on był przygotowany naprawdę na walkę potężną. Przecież to była walka po prostu. Potężna walka, żeby znieść tę operację za zbawienie jakiejś duszy. Jak pokazuje, jak on miał po prostu takie pragnienie zbawienia duszy po prostu. To jest piękne. Jak poznajemy Ojca Pio, to jest bardzo ciekawe. Tak chcieć cierpieć za innych, tak chcieć znosić cierpienia, tak chcieć do tego robić. No my mamy po prostu to przyjmować to, co mamy w życiu po prostu. To jest nasza <laughs> droga często. Często droga, taka mała droga, jak święta Tereska właśnie. Przyjmować te cierpienia radośnie, te małe rzeczy, te małe cierpienia, małe zaparcie się siebie, małe krzyże. A z tych małych krzyży później jest wiele zasług, bo im więcej miłości jest w danym akcie, tym on ma więcej później zasług tam w niebie. Popatrz, Matka Boża. Ona szyjąc jakąś tam, nie wiem, małą rzecz dla Pana Jezusa, drobną rzecz, ona więcej uczyniła i zdobyła zasług niż wszyscy święci na świecie. Ze względu na swoją miłość do Pana Boga. A to też zachęcam Ciebie, kochaj Pana Boga, kochaj Pana Jezusa, Kościół, który założył Pan Jezus. No i widzimy się jutro. A teraz jak masz czas, obejrz inne filmiki. Salve Maria.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.